Hej, hej, z tej strony Seed, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z gry Storage Hunter Simulator. Moi drodzy, no czekamy na otwarcie tego lombardu. Yy, no miałem całą nockę na to, żeby się tutaj jakoś rozejrzeć. I chciałbym, słuchajcie, dzisiaj uderzyć na aukcję tutaj. To wygląda na jakieś kontenery czy coś. Nie wiem, czy to właśnie nie jest te... Mm, tutaj ten, ten junkyard. To prawdopodobnie może być właśnie to. Ale dobra, najpierw musimy sprzedać to, co na samochodzie. Mm, oddać yy, skrzynki do ślusarza, żeby nam to otworzył. No i po drodze jeszcze tu mamy do odebrania dwie rzeczy od tej kobitki z galerii. Yy, no i musimy jeszcze dwóch ekspertów odwiedzić. Mamy mikrofon i mamy jakieś zabawki chyba. Czy, czy coś w ten desen jest też właśnie do tego drugiego miglanca. Także no będzie dzisiaj trochę jazdy po tej, po tej dzielnicy tutaj. No i zobaczymy, co się uda z tamtych, z tych aukcji. No mówię, to wygląda mi na jakieś kontenery, nie? Może być tam dosyć fajnie. Ale najpierw trzeba się uporadzić z tym. No dawaj, otwieraj, no kurde, no ale no punktualny co do minuty. No wreszcie. Panie, kurde, weź pan, jaka ta noc była długa. Sprzedajemy to wszystko to. Oprócz skrzynek. Cyk, elegancko. Właśnie, co my to... No, planszówka i mikrofon. No to może tak. Yy, najpierw byśmy się cofnęli do tej kobitki z galerii. Ona tam już nam wyceniła ten gramofon i naszyjnik, czy nie, bransoletkę chyba. To to byśmy też odebrali, można by już sprzedać i zarobić, prawda, na tym. Yy, dzień dobry, szanowna pani. Zobaczmy. Zarobione czy utopione? sto trzydzieści osiem, nie jest najgorzej. A bransoletka? dziewięćdziesiąt osiem. No powiedzmy. Nie ma, nie ma tragedii. Dobra, kierunek Lombard. Oddajemy to i tego ślusarza chyba. Chociaż do ślusarza... Do ślusarza może na końcu. Najpierw chyba tych dwóch ekspertów, bo to po drodze by było. Panie, yy, masz pan jeszcze to i to. dwa tysiące czterysta dwadzieścia jeden. Słuchajcie, zobaczymy, ile się uda dzisiaj yy, zarobić na tych yy, tu na tych kontenerach.
To może uda się w końcu kupić lombard swój. Dobra, teraz tak, tutaj. Ciśniemy najpierw do gościa od zabawek, nie? Okej. A, to też pani, zapomniałem, że tu kobitka pracuje. Dobra. Proszę bardzo. Teraz byśmy mogli uderzyć... No myślę, że chyba tutaj do tego gościa. No bo dobra, jak tak już prosto, to do ślusarza, te dwie skrzynki i na drodze powrotnej do tego gościa od y, mikrofonu. I wtedy już na aukcję w końcu, bo czas, czas ucieka, nie? To jedziemy, kurde, gdzie mnie to teleportowało? Dobra, masz pan te skrzyneczki. Okej. No to jeszcze ostatnia rzecz do oddania na ekspertyzę. Yy, gdzie ja to bym musiał... Aha, prosto cały czas, dobra. Aż kurde, zablokowałem się znowu. Dobra, jedziemy. Jedziemy. Niepotrzebnie tu skręciłem. Mogłem w tą drugą ulicę skręcić przecież. Kurde, gdzie jest ten gościu? To jest, no właśnie. Weź pan ten mikrofon i sprawdź to. A my tak, yy, aukcję. Junkyard. Yy, tu, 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 tu. No może, może tą? Dobra, gdzie jest yy, znacznik? Tam, siedemset dwadzieścia siedem metrów. No to chyba nie to. A może?
Zaraz zobaczymy. Tak, to będzie to. No. Dobrze, jedziemy, dobrze. Jedziemy kupić jakiś kontener. Gdzie to się wjeżdża? Jest jakaś brama czy coś? Tutaj jest. Dobra. Tak, no kontenery, kontenery, elegancko. Dobrze, pokazujcie, co tam jest. Tylko ja nie wiem, czy my samochodu nie mamy za małego. Eee, lipa. Tam nie ma. Kajdany, śmieci. No dobra. Już jesteśmy, to... Chyba, żeby się wycofać z tej aukcji.
Yep.
Zobaczymy.
Okay.
Dobry, ty, Rudy, nie, nie fikaj.
Yeah.
No, patrz, nie zdążyłem. Moje.
Okay.
Dobra, kupione. Kupiliśmy swój pierwszy kontener. Yy, znowu zamknięta. No rzecz. Książeczka jakaś. Notatnik. Kurde, to będzie chyba utopiona kasa. Czekajcie, tam jest drugi kufer jeszcze. Yy, ile za ten basen? dziewięćdziesiąt dwa. A to nie najgorzej w sumie wyjdzie. Stówka za wyro, klucz za trzy dolary. No jest już za cztery. Yy, dobra, trzeba by to jakoś trochę tu wyjąć, bo nie mogę się tam dostać. Też zamknięta. Wojskowe radio za, za dwadzieścia sześć po naprawie. No i fajnie. I czajniczek za ile? Za trzynaście. No dobra, no nie jest źle. Nie jest źle. Mamy pusty samochód, to myślę, że jakoś to się ogarnie. Okej.
Dobra, pokończyły się już weryfikacje. Yy, ten nam otworzył skrzyneczki. To trzeba będzie i tak, i tak go odwiedzić, bo mamy dwie następne do otwarcia. To dwie odbierzemy, dwie zostawimy. I poodbieramy te nieznane przedmioty od ekspertów. I może dzisiejszy zysk będzie całkiem fajny. Zobaczymy, która to godzina? Pierwsza trzydzieści. Dobra, i teraz tak, wyrko na górę i basenik, nie? Oż ty, bandyto. Dobra, siedzi? Siedzi. Yy, gdzie tu teraz jest ten wyjazd? Tu. No to ja myślę, że i tak, i tak najpierw yy, na początek to Lombard, nie? Żeby zrzucić z garba to, co mamy już. Okej. Yy, dobra, skrzyneczki zostają. O, skończyła się weryfikacja mikrofonu też, więc całkiem fajnie. Yy, najpierw galeria teraz tutaj, bo kobitka nam też skończyła. A to jest pod ręką. To najpierw odbierzemy to i sprzedamy. Eee... Aha, kurde. My u niej nic nie mieliśmy. To już było wcześniej. Kogo my tu mamy? Yy, ten od zabawek. No ja, dobra. Zakręciłem się. Yy, no to by teraz tak. Chyba najpierw ślusarza.
Dobra, słuchajcie, jadę do ślusarza. Zobaczymy, co on tam y, pootwierał za kuferki i czy coś jest ciekawego w środku, nie? I wracając, pozbieramy te wszystkie y, pozostałe fanty z tego, z weryfikacji. Gdzie ja, kurde, jadę? <laughs> Dobra, yy, weźmiemy tak, odbierzemy ten mikrofon, bo jakoś się tak zakręciłem w tym, tej dzielnicy, że... Czy ja mam coś do ciebie? Nie mam. Dobra, meldujcie, ile ten mikrofon, panie kolego. Będzie zarobione? sto siedemdziesiąt dziewięć. No to nie, tamten poprzedni był y, stówkę, stówkę droższy. Yy, dobra. No to jak już jesteśmy tutaj, to ogarnijmy tego gościa od zabawek. Gdzie ja jadę? Dobrze. Dzień dobry pani. Yy, tu planszóweczka była. Dobra. Warte to coś, pani mi powie, czy nie? Stówka. No też nie jest źle. No dobra, to teraz już yy, ślusarz, nie? Okej. Panie kolego, yy, dwie skrzyneczki mamy do weryfikacji. To sobie pan to weź i... Znaczy do weryfikacji, do otwarcia. A ty mi teraz tu pokaż, co było w tym ciekawego. Klejnot unikalny! Panie i panowie, tego jeszcze nie było. I leży coś, i mikrofon rzadki leży też. Pięknie. A tutaj co? Srebrna bransoletka i, i madło. Elegancko. Yy, to teraz tak. Po drodze zahaczymy gościa i damy mu ten mikrofon do weryfikacji. No i do tej pani tam do galerii trzeba będzie podjechać z tą bransoletką. I z tym unikalnym klejnotem. Słuchajcie, czegoś takiego jeszcze się nigdy nie udało trafić. Pierwszy raz coś takiego mamy. Ja jestem ciekaw, co to naprawdę będzie. Ile to będzie kosztowało. Kurde, paliwo nam się kończy jeszcze. A żeś ty w mordę jeża.
No i widzi pan, znowu jesteśmy z powrotem. Z kolejnym mikrofonem. Pan to sprawdzi. Yy, I co tam jeszcze było? Bransoletki i ten klejnot, nie? Skrzynia. A te i, i madło jeszcze niewycenione. Za osiem. Klejnot. A to było jeszcze też coś takiego popularnego, czy nie? Powszechnego? Nie, nie było. Mm, dobra. To i tak teraz kierunek Lombard i galeria. Tam u pani zostawimy ten klejnot i bransoletkę. I resztę oczywiście yy, sprzedajemy. No i trzeba będzie się udać na stację. Zatankować furę. Ciekaw jestem też, ile będzie kosztowała weryfikacja tego klejnotu. osiemdziesiąt dolarów. Zweryfikuj to, ale my mamy jeszcze coś, nie? Srebrna bransoletka, rzadki. No a czemu tu pani nie chce tego wziąć? Moda i uroda, no właśnie. Ja tego sprawdzić nie mogę. O, teraz się pojawiła, dobra. To też zostawiamy. Okej, to wszystko. Reszta, reszta ląduje w Lombardzie. Black Elk, ślusarz otworzył nam skrzyneczkę. No, bo się zakręciłem. O, rezerwa nam się pali, słuchajcie, w samochodzie. Paliwko się kończy. Dobrze, tutaj tak. Panie kolego, mamy tutaj parę ciekawych fantów do sprzedania.
dwa sześćset. Fajnie, fajna kwota się zbiera. Dobra, słuchajcie, ja podskoczę na C P N zatankować naszego yy, tutaj, tą naszą niebieską strzałę. I spotkamy się, myślę, u ślusarza, jeżeli zdążę jeszcze tam podjechać. Zobaczymy, co w tamtych skrzynkach, które mu zostawiliśmy do otwarcia. Dobra, Giguś, mów, co tam w tych skrzyneczkach. Dawaj. Czy będzie jakiś kolejny klejnot? Albo, nie wiem, jeszcze coś ciekawszego? Uwaga, uwaga, jest rzadka planszówka. Yy, jest tasaczek kuchenny. Figurka pingwina. I jakieś radyjko. No to nie, jedynie tutaj co to ta yy, rzadka planszówka. Ja gdzieś tam może koło stówki być warta też. Yy, po drodze będziemy mieli tego gościa od zabawek. A czy tą panią od zabawek. O, to, to tam kobitka sobie pracuje. To podjedziemy, zostawimy to. Myślę, że do Lombardu możemy już nie zdążyć. I co, znowu będzie mnie czekała nocka tutaj w samochodzie? Kurde, bo się nie opłaca do domu jechać przecież. O, zakończył weryfikację mikrofonu. Dobra. My tu u pani coś mieliśmy na weryfikacji? Nie. Tutaj nie mieliśmy nic. Dobrze, oddajemy. Yy, zdążę po ten mikrofon jeszcze podjechać, czy tak średnio? Nie zakręcę, to może zdążę. No, powinniśmy zdążyć, dobra. Jest. Dajesz, majster. Yy, nie zwróciłem uwagi, słuchajcie, ile czasu będzie yy, ta weryfikacja tego klejnotu, ile to będzie trwało. Ile za ten mikrofon? dwieście pięćdziesiąt sześć, fajnie. To mi się podoba. No ale oczywiście do Lombardu już dzisiaj nie zdążymy. Także znowu czeka mnie nocka w samochodzie, na to wychodzi. Yy, no bo nie będę jechał do Blackberry się przespać, bo szkoda, szkoda drogi.
Tutaj jeszcze mamy co yy, porobić, także zostaniemy jeszcze na razie. The State of Art skończył, dobra. Ale to już myślę chyba będzie zamknięte, nie? Tak, zamknęła już kobitka. Halo, a pani otworzy? Nie? Nie otworzy pani. Pani też nockę w pracy? Współczuję. Dobra, moi drodzy, tak więc yy, ja zostaję na nockę tutaj w Black Elk. Yy, rano oczywiście wszystko się okaże. Ile za ten klejnot yy, uda się, prawda, wyrwać yy, tą bransoletkę, no i posprzedajemy wszystko to, co mamy yy, w Lombardzie, no i oczywiście na jakąś kolejną aukcję trzeba będzie się wybrać. Myślę, że uderzymy sobie też te kontenery. Tak więc ja za dzisiejsze spotkanie serdecznie Wam dziękuję. Pamiętajcie, że sekcja komentarzy należy do Was. Zostawcie łapkę, jeżeli materiał się podoba i zapraszam na kolejne odcinki. Jeszcze raz dzięki za dzisiaj. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej!